Pa, jako banda leci. Pa, jako banda leci. Owe, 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 połowa do nas. Połowa do nas te bandy, widzieliście? <laughs> Teraz dopiero to była niesamowita szpica te gołębie tutaj te.
Tutaj te pierwsze, nie?
Te pierwsze było niesamowita szpica, a one lecieli wszystkie z naszymi.
A co z tego, jak, jak nie wlazły?
A to jest egal, mamy uciecha. Dark Angel and the champion. Another champion. three three one with eight seven six seven. osiem siedem sześć siedem champion i trzysta trzydzieści jeden championka. Czołowy konkurs. Young Champion dwa tysiące siedemnaście.
Patrzta i podziwiajta.
Patrzta i podziwiajta, bracia. Za dwa miesiące zaczynałem się loty. To młode muszą wychodzić. Nie ma co je kisić w gołębnikach, to ma latać. Wczoraj miałem telefon od niemieckiego hodowcy, a tak w skrócie, zainteresowany jest młodymi. Mówię, okej, naszykuję ci super gołębie do lotów czy do rozpłodu. Jakie rasy dostanie? A mówię, dostanie z rasa gołąb pocztowy. Gołąb, który dobrze nawiguje, Spitzenpreise u nas, czołowe konkursy i na całym świecie. Ale powiedz mi, jako to będzie rasa? I linia, linia. A ty jesteś na etapie te tego, co zaczyna dopiero, tak? Gołębiami. Rasy i inne dziadostwo to było kiedyś. Teraz będziesz miał gołębia pocztowe, które wygrasz. Ale ja chcę mieć rasa. Najlepiej imbredy do rozpłodu. Jako imbred, w każdej, na, w każdej wiosce jest jeden imbred. On nawet do domu nie umie trafić. To trzeba krzyżować, wtedy masz zdrowe gołębie. Ale on się naoglądał filmów, że imbredy są dobre w rozpłodzie.
Jeszcze raz, w rodzinie to tylko rozmnażasz choroby i dziadostwo. Gołąb traci orientacja w rodzinie. Było już kilka bardzo dobrych hodowli, które zniszczyło w taki sposób swoje całą pracę hodowlane, bo produkowali gołębie na sprzedaż w imbredach. I później w lotach mieli pusto. Jeżeli chcesz mieć super gołębie, to zadzwoń do mnie, naszykuję ci super gołębie z różnych linii. Możesz między sobą je krzyżować i będziesz miał super wyniki. Jak będziesz szukał rasy, to będziesz długo czekał na klasy. To wkrótce taka rozmowa z hodowcą, który nawet konkursów nie robi, nic, ale dalej szuka te rasy. No ja. W hodowli trzeba się rozwijać, iść do przodu. Najlepsze z najlepszymi i znowu wyjdą najlepsze. A nie patrzeć w te rodowody kolorowe, to bzdura jest. Ile masz w szufladzie rodowodów?
Ja jak kiedyś rodowodem to było super wyjście, teraz nie idzie, bo
Kiedyś z rodowodem szło się dupę wytrzeć, teraz już nie idzie, bo on jest fajnie plastikowy. <laughs> Szuflada pełno rodowodów, a na konkursy się czeka jak ten z Ukrainy, co kupił od polskiego mistrza. On usnął już w tym gołębniku. <laughs> Usnął, usnął. U nich, u nich wsadzają gołębie, co im wyciska ropa, normalnie oczy zaropiałe na pszenicy i jęczmieniu.
one mieli gołębie, ja ją tego
One mieli gołębie, a ja od tego mistrza z Polski. I nic to nie wyszło, chore, chorowita, a jak do niego dzwonił, bo on miał dwie, trzy komórki, to wszystkie powyłączał. I tak to jest. Ino wstyd i pośmiewisko. A on sprowadza gołębie stąd, z zachodu, bo on ma kasę, on tutaj ma firmę. A tam...
od niego też zachodu biorą, mają predatorzy.
A ja, ja, ten co mu je sprzedał, mówi, że u niego jest kolejka z Francji, z Belgii, z Niemiec biorą, z Anglii. Mamma mia. Fantazja to oni mają wszyscy. Kop, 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 kop.
No, pierwsze. Dwa stare usiadły pierwsze.
Z lotu tyle gołębi. Mamma mia.
Kom, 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 kom.
To była szkoła. Tam przybliżę jak włażą, patrzta.
<laughs>